Gwiozda to jeden z trzech typów wycinanki łowickiej, obok kodry i tasiemki, element dawnego wyposażenia wnętrz. Gwiozda Łowicką przyznawana jest co roku w dwóch kategoriach: twórczość ludowa oraz upowszechnianie i ochrona dóbr kultury ludowej.
Proszę Państwa, ja jeszcze muszę powitać delegację województwa lubelskiego, panią Stanisławę Kowalewską, twórczynię ludową, która specjalizuje się w tkactwie pod tytułem Prebory. Pani Krystyna Pawlik, kuzynka pani Stanisławy Kowalewskiej, Sylwia Dmowska, kustosz Muzeum Wsi Lubelskiej w Lublinie, wnioskodawca. Mirosław Tarkowski, kierownik działu edukacji i promocji Muzeum Wsi Lubelskiej w Lublinie.
Witamy serdecznie. Proszę się pokazać przy okazji, żebyśmy was zapamiętali na...
Proszę Państwa, Aleja Gwiazd przy Starym Rynku w Łowiczu jest niezwykłą atrakcją turystyczną. W skali światowej nie ma drugiej takiej. Tłem Alei Gwiazd jest wspaniała katedra, w której spoczywa 12 arcybiskupów i prymasów Polski oraz Stary Rynek, który był sceną wielu wydarzeń o charakterze państwowym. Znajdują się tu gwiazdy twórców ludowych nie tylko z naszego regionu, ale z całej Polski. Tych, którzy ludową cegiełkę małej ojczyzny dokładają do skarbnicy kultury polskiej i są jej ambasadorami. Szanowni Państwo, dziś uhonorujemy kolejne osoby i zespoły za ich niezwykłe osiągnięcia. Dzięki ich talentowi i pracy świat reymontowskich chłopów i bezcenna ludowa kultura pozostają wciąż żywe.
Prosimy o zabranie głosu burmistrza miasta Łowicza, pana Mariusza Siewierę. Prosimy bardzo.
O, coś podniesiemy. W zasadzie prawie wszystko już pani Ania i pan Eligiusz powiedzieli. Swoje gwiazdy mają aktorzy, sportowcy, filmowcy, muzycy. My mamy swoje gwiazdy łowickie i bardzo się cieszę, że w 2010 roku została podjęta uchwała, która te gwiazdy łowickie wprowadziła do naszego kolorytu łowickiego. Bardzo się cieszę ze znamienitych gości, ale chciałem zaprosić tutaj do siebie panią Katarzynę Polak, która opowie o naszych laureatach, a my wspólnie za chwilę będziemy odsłaniać te gwiazdy łowickie. Pani Katarzyna Polak była przewodniczącą kapituły, która przyznawała te gwiazdy łowickie. Ja ze swojej strony już teraz gratuluję wszystkim laureatom tegorocznych Gwiazd Łowickich i oczywiście zapraszam w przyszłym roku, bo będziemy też odsłaniać gwiazdy łowickie. Kogo jeszcze nie wiemy, czekamy na zgłoszenie. Dziękuję bardzo.